Coraz gorsze nastroje w Płocku. Orlen przegrał czwarty mecz z rzędu. Tym razem musiał uznać wyższość piłkarzy z Olsztyna. 63. minuta, 1-0 dla gości, a bramkę strzela Holz. 4 minuty później taką oto akcję przeprowadzają miejscowi. Dąbrowski do Maćkiewicza. Niefortunna interwencja Biedrzyckiego. Dobitka Saganowskiego i od 67 minuty był remis 1-1. Chwilę później rzutu karnego nie wykorzystał Bartosz Jurkowski, a w 84 minucie decydujący cios zadali piłkarze z Olsztyna. Matys do Hamleta i Orlen przegrywa ze Stomilem 1-2.